W końcu mogę Wam ogłosić, że ruszył nabór na uczestników kolejnej edycji serii Zmiana na życie. I dobrze słyszeliście, będzie tym razem nabór na ochotników, bo szukam trzech osób. Trzech osób, które będą chciały i są gotowe na wprowadzenie zmian w swoje życie. Poprzedni uczestnicy to był Piotrek Kosek z Astrofazy, który schudł 25 kg i Paulina, która cały czas jest w tym projekcie i która jak dotychczas schudła 15 kg. Tak naprawdę redukcja masy ciała to jest tylko efekt uboczny wszystkich innych zmian, które się dzieją, bo podchodzimy do tematu bardzo, bardzo holistycznie. Holistyczna, czyli poza oczywiście jadłospisem i zaleceniami dietetycznymi, dostaniesz zalecenia dotyczące zdrowego stylu życia. Co ja Ci mogę zaoferować? Profesjonalne prowadzenie dietetyczne, oczywiście spersonalizowane zalecenia dotyczące diety i stylu życia, no i nielimitowany kontakt ze mną przez 3 do 6 nawet miesięcy. Czego ja oczekuję od Ciebie? Po pierwsze, że to jest ten moment, że Ty jesteś pewny, pewna, że to jest ten moment, kiedy chcesz prowadzić zmiany w swój styl życia na lepsze. Po drugie oczywiście materiału podsumowującego materiału wideo z każdego tygodnia, tak jak robił to Paulina czy Piotrek, możesz zobaczyć to w tych filmach. No i po trzecie oczywiście zgody wizerunkowej na to, żebym ja mogła te materiały publikować u siebie na kanale. Co musisz zrobić? Wyślij mi zgłoszenie na adres mailowy kontakt@formanazycie.pl, a załącz tam swoje nagranie wideo, gdzie pokrótce opowiesz mi swoją historię i to, dlaczego to właśnie Ty masz być uczestnikiem kolejnej edycji Zmiany na życie. Masz czas do 15 października. Mam nadzieję, że to właśnie na Ciebie czeka jedno z tych miejsc. Do usłyszenia!